W wieczornym takim refleksyjnym nastroju wita się z Państwem niemagister Zarzycki, znowu z Nadgolejowa. Tutaj sobie siedzę nad, na takiej ławeczce, nad basenami. Mają Państwo pewnie dosyć ładny widok jeziora Golejów. Powiem Państwu, że w takim nastroju refleksyjnym chcę wyjaśnić troszkę parę spraw. O co to wszystko, po co to wszystko jest, co ja, co ja robię? Bo ja pokazuję różne takie ewidentne, ewidentne moim zdaniem przykłady nieodpowiedzialności, no wręcz głupoty róż, różnych ludzi, którzy odpowiadają za, za pewne miejsca w Staszowie. I po, po, po co ja to robię? Po co chwalę się na, na całą Polskę, a być może i na, na, na cały świat nie, niedługo, yy, że mieszkam w mieście, w którym akurat takie sprawy mają miejsce. Yy, Ja robię to nie bez kozery, jak się to mówi, tylko mam bardzo prostą przyczynę. Yy, Prowadziłem przez półtora roku w szkole w Liceum Wyszyńskiego w Staszowie świetlicę dla dzieci z, z, z biednych rodzin i nie tylko, bo tam mogły przychodzić wszystkie dzieci, aczkolwiek my głównie skupialiśmy się na, na pracy z, z dziećmi właśnie z takich rodzin pokrzywdzonych, tak to nazwijmy. I tą świetlicę mam od prawie już będzie chyba ze trzy miesiące zamkniętą. Mimo tego, że została przeze mnie wyposażona w sprzęt wartości no, kilkudziesięciu tysięcy złotych, mimo tego, że yy, udało mi się zgromadzić wokół siebie kilkunastu wolontariuszy, którzy chętnie tym dzieciom pomagali i to w, w, bardzo kompetentnie, dlatego że to byli ludzie naprawdę o różnych umiejętnościach i predyspozycjach do, pra- do pracy z dziećmi i młodzieżą. Mimo tego, że odnosiliśmy wiele sukcesów w takiej pracy wychowawczej, bo dzieci i młodzież, która zachowywała się na początku naszej pracy w tej świetlicy bardzo niedobrze, która próbowała palić papierosy gdzieś w ubikacji, która, jeżeli chodzi o młodzież taką z gimnazjum, czasami zdarzało się, próbowali przechodzić lekko, lekko pijani nawet, próbowali przeklinać na zajęciach, próbowali kulturalnie, tak jak ten motocyklista, który teraz na, na pełnym motorze tutaj sobie przejechał, no ale no ma prawo, jest tutaj droga, mógłby troszkę ciszej, <laughs> szczerze mówiąc. No więc przy dużym wysiłku i finansowym, i organizacyjnym, moim i wolontariuszy, ta świetlica została zamknięta. Nie ma żadnego racjonalnego powodu tego, żeby ona była zamknięta. Dlaczego? My prowadziliśmy te zajęcia w takim barku, w pomieszczeniach, w których był również barek szkolny. Z tym, że barek szkolny był czynny do godziny czternastej. Po godzinie czternastej to pomieszczenie zawsze stało puste. Po prostu było zamykane i ktoś szedł sobie do domu. My ustaliliśmy z właścicielami tego barku prywatnego w tej szkole, że można by tam prowadzić za- zajęcia dla dzieci. No i oni się zgodzili.
To, by, to byli dobrzy ludzie. Mieli też w tym jakiś tam swój interes materialny, dlatego że my kupowaliśmy u, u nich wyżywienie dla tych dzieci, czyli jakieś tam głównie słodkie bułki, ale, ale nie tylko, czasami jakieś hot dogi, czasami jakieś tam jeszcze pizze takie, takie niewielkie były. Ja kupowałem sobie też często jakieś różne tam bułki takie z szynką, czy, czy z serem, czy z, czasem z rybą, z tuńczykiem, bardzo lubiłem. No także to się, to był interes, który się opłacał tamtym ludziom, a nie mieli, nie mieli żadnych kosztów, dlatego że to pomieszczenie i tak stało puste, a musieli tak opłacać jakiś tam miesięczny czynsz, wobec czego to, że nie stało puste między czternastą a osiemnastą, dla nich nie, nie, nie było żadnym problemem, a dla nas, dla tej świetlicy, no to było wielką sprawą, że możemy działać w takim dobrym miejscu. Dlaczego to miejsce, w którym działaliśmy, było takie dobre? Dlatego, że te pomieszczenia były duże. Tam mogło przyjść dużo dzieci i te dzieci nie były ściśnięte na jakimś małym terytorium, dlatego że w jednym końcu sali na przykład dzieci się uczyły, w innym sobie grały, były dodatkowe sale, w których można było w skupieniu się pouczyć. Mieliśmy pomieszczenia na, na to, żeby nasz sprzęt, czyli na przykład siedem stołów tenisowych pochować, złożyć. Nie, nie wszystkie rozstawialiśmy na, na raz, w zależności od potrzeb. Mieliśmy jeden stół bilardowy taki stojący cały czas, z tym, że to był stół właścicieli tego, tego, tego barku, który ja dopiero na, na, na samym końcu kupiłem i on teraz jest, jest mój. Ale miałem kilka składanych stołów bilardowych, takich, które można było na, na ławkach na przykład rozłożyć, które miały jakieś składane nogi. Mieliśmy ro, rowerki, steperki, yy, jakieś ławeczki treningowe, yy, hantle, yy, różne orbitreki, różne takie przyrządy do, do, do ćwiczeń, różne tam sprę, sprężyny, jakieś takie, takie kółka, które można było yy, pewne ćwiczenia wykonywać. Yy, mieliśmy wiele szachów, yy, różne, różne inne gry dla dzieci. Tutaj są komary, proszę Państwa, też, jak to na, na, nad wodą. Yy, no i to wszystko dobrze funkcjonowało. Miejsce było dobre o tyle jeszcze, że obok był gmach policji. To, to jest sąsiad. Policja to jest sąsiad Liceum Wyszyńskiego w Staszowie, jeżeli chodzi o, o budynki. Także zawsze czuliśmy się bezpieczniej i te, te dzieci z takich rodzin trudnych, dzieci i młodzież, która często była trudna do opanowania, to jak nie dawaliśmy sobie rady inaczej, to argumentem takim ostatecznym to było to, że pójdziemy, jak się nie uspokoją, na, na policję wręcz. Jeżeli na przykład nie przestaną przeklinać, a im się zdarzało na początku często, że, że przeklinały te, te dzieci. I nawet to było trudno, trudne do wyeliminowania, dlatego że jak ktoś przez wiele lat używa wulgarnych słów, no to nagle jest mu trudno się przestawić, że w jakimś miejscu nie wolno. A, a u nas nie, nie było wolno i oni się o tym przekonywali.
Jeżeli ktoś jest przyzwyczajony, że w szkole sobie można palić papierosy w ubikacji, a tutaj nagle nie wolno palić w ubikacji papierosy, no to też było dla nich dziwne i zaskakujące, ale po prostu my sprawdzaliśmy w przedsionku ubikacji, czy nie czuć dymu. Jeżeli było czuć dym w męskiej ubikacji, bo to chłopcy mieli tą skłonność do, do palenia papierosków, no to po prostu tych, którzy zostali na tym złapani, byli wypraszani i był zakaz przychodzenia ich przez no czasem dwa dni, czasem, czasem więcej dni, zależy, czy to się nie, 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 nie powtórzyło. I to się nie powtarzało, dlatego że ktoś złapany raz wiedział, że traci, traci sporo, bo traci możliwość wchodzenia na, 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 na te zajęcia przez pewien czas. Więc po kilku miesiącach, tak po, powiedzmy po około pół roku, sytuacja się ustabilizowała i z młodzieżą już i dziećmi nie mieliśmy większych problemów. No i to sobie tak funkcjonowaliśmy potem przez następne kilka miesięcy, do momentu, gdy dowiedzieliśmy się, że właściciele barku stracili możliwość działania tam, to znaczy szkoła rozwiązała z nimi umowę. Z jakich powodów ta umowa została rozwiązana, to może nie będę w tym, w tym miejscu o tym mówił, aczkolwiek te powody nie były związane zupełnie z nami. Chociaż ja, ja myślę, że na, nawet mogę powiedzieć o tych, o tych powodach, dlatego że nie, nie są one jakąś tam tajemnicą w Staszowie. No, powód był taki, że właściciele tego barku organizowali tam w tym barku w soboty, czasem w, w niedzielę jakieś, jakieś, yy, <clears throat> jakieś imprezy, na przykład imieniny, znaczy nie, nie tyle organizowali, co po prostu można było od nich ten lokal wynająć i zorganizować sobie jakieś imieniny, chrzciny, jakąś osiemnastkę, yy, no jakieś, jakieś imprezy takie, takie rodzinne, czy jakieś to, to, towarzyskie. Z jakichś, z jakichś powodów tam okazało się to dla szkoły nie, niemożliwe do przyjęcia, no i tą umowę rozwiązała. Przy czym oni tą działalność prowadzili przez, przez, przez wiele lat te, tego typu. No ale w pewnym momencie to było już nie do przyjęcia, no więc szkoła rozwiązała umowę. No i szkoła, <clears throat> jak właściciel barku zrezygnował już, znaczy musiał zrezygnować z prowadzenia tam tego, tego szkolnego barku, no to szkoła się dowiedziała wtedy nagle, że w tym barku jest nie tylko <laughs> barek szkolny, ale również nasza świetlica. No i tutaj zaczął, zaczął się problem, zaczęły się schody, ponieważ ja się obawiam, czy mój odcinek nie będzie zbyt długi, to ja na tym skończę i za chwilkę włączę komputer ponownie i nagram następny odcinek. Także do zobaczenia.